Po wielu miesiącach niepewności wreszcie pojawiła się nadzieja na uratowanie puławskiego szpitala i wywalczenie dla niego wyższego kontraktu. W czwartek dwudziestego pierwszego stycznia czteroosobowa delegacja z Puław spotkała się w Warszawie z minister zdrowia Ewą Kopacz. Interesy puławskiego S P Z O S reprezentowali jego dyrektorzy Marian Jedliński i Waldemar Gardias, poseł Małgorzata Sadurska, szefowa Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych Lidia Twardowska i starosta Sławomir Kamiński.
Wróciliśmy pełni optymizmu, natomiast bez konkretnych efektów. Przyjęcie było bardzo sympatyczne, bardzo miłe. Pani minister poświęciła nam prawie godzinę, pan wiceminister prawie dwie, czyli w sumie byliśmy tam trzy godziny i naprawdę mieliśmy bardzo dużo czasu i możliwości, żeby przedstawić to wszystko, co żeśmy zrobili. Powiem tak, mam wrażenie, że cała ta, że cała ta wizyta otworzyła rzeczywiście w ministerstwie oczy na to, że nie do wszystkich można przykładać jednakową miarę. Szpital Puławski jest specyficzny i Szpital Puławski jest rzeczywiście no, o wiele większy, ma inną rangę niż szpitale powiatowe czterooddziałowe i nie można go jakby jednym szablonem z nimi traktować. Pokazaliśmy również nasze inicjatywy, zaangażowanie wszystkich gmin i no, to wszystko, co przez trzy lata udało nam się zrobić. To spotkanie z obydwu stron było spotkaniem merytorycznym, a nie politycznym. Naprawdę i nasza strona, i pani minister mówiliśmy bez dogmatów i bez schematów.
Zorganizowanie spotkania puławskiej delegacji z minister Kopacz nie było prostą sprawą.
Osoby, które tak naprawdę pomogły nam w tym, żeby w taki sposób się zmobilizować, to przede wszystkim organ założycielski, pani poseł Małgorzata Sadurska, która naprawdę wykazała ogromną determinację, żeby w krótkim czasie spowodować spotkanie u pani minister zdrowia.
Mieszkańcy Puław popierają działania podjęte przez starostwo i Społeczny Komitet Ratowania Szpitala. Dotychczas udało się zebrać aż trzydzieści trzy tysiące podpisów pod petycją do dyrektora Narodowego Funduszu Zdrowia.
Oznacza to, że nasi mieszkańcy powiatu i miasta chcą utrzymania szpitala w takiej to strukturze, świadczącego te usługi na coraz wyższym poziomie i o dostępności dwadzieścia cztery godziny na dobę, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Jest to wielki luksus, ja zawsze to podkreślałem, wielki wysiłek, ale jak widać, jest to całkowicie potrzebne.
Mimo to pojawiają się głosy, iż akcja Komitetu Ratowania Szpitala to działanie czysto polityczne, a powiat, który nawołuje inne lokalne samorządy do finansowego wspierania S P Z O S, sam tego nie robi.
No cóż, yy, ciężko nawet do tego się odnosić. Ja powiem tak, myślę, że Sytuacja puławskiego szpitala jest na tyle trudna, że próba wykorzystywania jej i grania politycznego jest po prostu niestosowna i no, ciężko mi się odnosić do tych zachowań, które no, w mojej ocenie są po prostu niestosowne. Puławski, szpi- Puławski Szpital jest co roku wspierany przez powiat. W tym roku to powiat puławski zakłada w swoim budżecie poręczanie dla kolejnych inwestycji. To powiat puławski zobowiązał się do, do tego, że będziemy wspierać puławski szpital. To jest w uchwałach naszego powiatu zapisane kwotami ze zbycia nieruchomości. Tak samo wielokrotnie zapewniałem publicznie, że kwoty z dzierżawy prosektorium również będą przeznaczane na puławski szpital. Udziały własne na inwestycje termomodernizacji w pawilonie C również będą pokryte, są już poręczane, a będą pokryte przez powiat puławski.
Powiat chce na rzecz szpitala przekazać środki, które zostaną uzyskane ze zbycia atrakcyjnych nieruchomości. Działki wokół szpitala, które wkrótce zostaną wystawione na sprzedaż, wyceniono na sześć milionów złotych. Kwota ta mogłaby w całości zostać przeznaczona na ratowanie zadłużonej placówki, pod warunkiem, że władze samorządowe Puław nie naliczą tak zwanej opłaty adiacenckiej.
Ja w tym miejscu chciałbym, jak już mówiłem wcześniej, zaapelować do, do, do Rady Miasta i do, i do pana prezydenta o to, żeby nie naliczał opłaty adiacenckiej od sprzedawanych działek wokół szpitala, bo powoduje to realny spadek kwot przeznaczonych na funkcjonowanie puławskiego szpitala. Mówimy o kwocie około dwudziestu procent od niej, czyli miliona dwustu. Taka kwota z, ze sprzedaży działek wpłynęłaby do budżetu miasta zamiast do, do kasy szpitala.
Puławski szpital ma szansę na przetrwanie, a co najważniejsze, na dalszy rozwój. Wiele zależeć jednak będzie od zaplanowanego na ten tydzień drugiego spotkania z minister Ewą Kopacz.